Witajcie, ja jestem Miroku, a dzisiaj chciałbym się z wami podzielić narzędziem, które znajduje się na stronie Donjon. Jest to Fantasy Town Generator. Dobrze, i przechodzimy sobie do samego narzędzia. Tutaj mamy nazwę miasta, która y, może być wylosowana albo wpiszemy ją sobie sami. Na jej podstawie zostaje w zasadzie y, utworzony nasz mały fragment mapy. No tak jak tu widzicie, y, no czasami trochę może wyjść dziwnie, ponieważ jak widzicie te tutaj drogi nie są odpowiadające. No ale tu wygląda już trochę lepiej. Możemy sobie do, dodać oczywiście rzekę, która przepłynie przez nasze miasto. Możemy ustawić sobie teren i ogólnie to ja podczas tworzenia swojej mapy, bo potrzebowałem ją do D and D, ustawiłem sobie teren górski. I mogę wam pokazać potem, co ja z tą mapą zrobiłem. Aczkolwiek dzisiaj zauważyłem, że w przypadku na przykład większej, y, tutaj mapy już, y, pojawia się <laughs> więcej informacji. No czego w zasadzie nie było, jak ja to robiłem, mm, bo po prostu też chyba miałem, y, mniej więcej taki obszar do zagospodarowania i no nie miałem po prostu tych opisów tutaj. Tak samo, no lecz tam no to widzę już na pewno, że jest mniejszy, y, więc na pewno użyłem tego. To możemy sobie znormalizować i użyć tutaj innych, y, opcji, na przykład tutaj głównie będą zmieniały się nazwy, y, ponieważ infrastruktura zostanie powiedzmy taka sama. I tu jak ktoś potrzebuje, to zwykle generuje się no kilka N P C-ów, najważniejsze miejsca, to, y, jakby zarządza tym miastem, y, no i populacja, y, czyli takie fajne informacje. A teraz oprócz tego, y, no naprawdę nie wiem, czy to na dniach zostało dodane, ale no mamy tutaj oczywiście te nazwy tutaj dodane i, y, również przyporządkowane są tu jakieś postacie niezależne, a także warte do zwiedzenia miejsca. Zapiszemy sobie tą mapę i przejdziemy do edytora graficznego. Dobra, jesteśmy w Medibanku i tutaj mamy nasze miasto. No i słuchajcie, no ja nie miałem tych napisów, więc w zasadzie wszystko generowałem sobie sam. Tutaj ten market może być i tak. No ale powiedzmy sobie, że mamy jakiś plan, jak sobie chcielibyśmy zagospodarować to miasto. I ja na przykład proponuję zrobić coś takiego, że bierzemy sobie część z tego większego miasta i na przykład tu sobie za pomocą lasa wycinamy na przykład taki fragment.
To, to zrobię na szybko, więc będzie jeszcze <laughs> bardziej niedokładnie niż ten. No ale tylko żeby wam pokazać. Sobie robię kontrol C, kontrol V, żeby mieć na osobnej warstwie. Jak chcecie, możecie zrobić na przykład dodaj albo inną opcję, żeby jakby ten obszar wam się jeszcze tutaj wyróżnił po dodaniu. Od razu możecie sobie zrobić folder, żeby jakby wrzucić to sobie wszystkie rzeczy związane z daną dzielnicą. I potem jak na przykład nie chcecie z niej korzystać, to sobie ją wywalacie i korzystacie z innej. No napis sobie możecie wrzucić jakiś do folderu, że to jest dzielnica północna na przykład. No i na tej warstwie na przykład można jeszcze zrobić tak. Dobra, może skopiujmy to i tak. To usuniemy, bo y, już usunąłem to zaznaczenie, a właśnie to mi było potrzebne. Na tej warstwie zrobimy sobie chroń kanał alfa, żeby nie pomalować nic poza tym. No i na przykład powiedzmy sobie, że chcemy, żeby była ładna zielona. Bierzemy pędzel, ja tu mam taki, który po prostu koloruje wszystko. Chodzi mi o to, że jak mam na przykład tablet graficzny, to nie uwzględnię ten y, pędzel nacisku akurat. No ale mam myszkę teraz y, i tak. Mamy to na zielono, to sobie możemy y, dać na przykład kolor. Y, tutaj. No i mamy tutaj y, takie wyróżniające się na zielono. Ogólnie te domki wyglądają lepiej, no bo tutaj cały ten teren no jakby stanie się w zasadzie biały. Y, no w zależności od odcienia tego szarego, nie? No i się tutaj właśnie wyróżnia to na tle miasta i na przykład dzięki temu, jak rozłożone są tutaj budynki, to możemy sobie, myślę, fajnie tym rozgospodarować, na przykład dodając po prostu napisy. W... I ja na przykład sobie daję oznaczenia numeryczne, na przykład tu sobie dodam jeden. Mhm. I potem w legendzie albo generalnie w jakichś notatkach, no to sobie piszę, że to jest na przykład karczma pod rozbrykanym kucykiem. To jest jakaś y, świątynia na przykład ze względu na kształt, to będzie jakaś świątynia Tora czy czegoś. Y, I generalnie ja korzystam najczęściej z tych osobnych budyneczków, żeby na przykład tutaj zrobić jakiś szpital. Y, y, budynki, które jakby są No, oznaczone w takim sposób to traktuję po prostu jak zwykłe budynki mieszkalne, w których zwykle nie ma nic ciekawego. Te na razie służą mi do tego, że jeszcze nie ma tam raczej nic ciekawego, albo na przykład umieszczam tam koszary, albo jakieś, powiedzmy to, większe targowiska czy skupiska. I ja również sobie mogę pogrupować za pomocą tego lassa i innych kolorów. No i właściwie no to tyle. Mam nadzieję, że wam się to narzędzie spodoba, że wam się przyda w waszych przygodach. I na razie, cześć.